I zaczynamy ten odcinek od kupienia sobie Nightmare Hoverboarda w wersji Shiny. Od razu go kupuję ze względu na to, że to było moje marzenie. Jest to deska do końca gry, no jest to deska do końca gry, tak jest, proszę bardzo. Jest shiny, jest shiny, jest dobrze, jest dobrze. Powyżej rapu 10 milionów, nie obchodzi mnie to, bo tej deski nie ma. Zobaczcie, jej po prostu nie ma, nie da się jej wyszukać, nie da się. Chwilę temu ją widziałem za 210 milionów, nie było mnie na nią stać, nie ma jej tutaj, ale nie o tej desce jest dzisiejszy odcinek. Dzisiejszy materiał zadedykuję adios, sayonara, czy coś podobnego i nie będzie tutaj chodziło o żaden event związany z piniatą, nie jest to żadne Meksykano, Hiszpano, ani nic takiego. Jak zobaczę fajne owocki w dobrej cenie, to aż trzeba wziąć. No po prostu trzeba, no trzeba. Ale wracając, jak pewnie bardzo dobrze wiecie, obecna aktualizacja w Pet Simulator 99 nie dała twórcom za dużo kontentu, ani graczom do grania również nie dała. No niestety jest to po prostu nudne. I to jeszcze z mojego poziomu, gdzie ja mam tak naprawdę maksymalną rangę, wiadomo, mógłbym to dobić, ale i tak nie wbiję 27, bo się nie da na tej aktualizacji, więc po co, jak ja i tak to zrobię w godzinę. Przed aktualizacją pewnie. Nawet nie założę więcej petów, ze względu na to, że 99 to jest maksymalna ilość. I wiadomo, robiłem cały team petów Shiny, tak? I nadal robię cały team petów Shiny Huge, bo chciałbym go mieć. Aktualnie mam 58 Shiny Huge i dwa Rainbowy, które mogę na spokojnie wymienić za niedługo za Shiny, więc tutaj nie będzie żadnego z tym problemu, ale nadal mi brakuje tak gdzieś w okolicach ponad 30. Bo wiadomo, jeszcze trzy moje Titaniki czekają na mnie. No to jednak zebranie kolejnych tych huge naprawdę mi zajmie troszeczkę czasu. I w sumie jest to trochę nudne, bo tutaj wszedł już ten paradoks, że wiecie, już mi nie wystarczy cały team huge, co w Pet Simulator X było naprawdę wow. Tylko tutaj nie, ja muszę mieć shiny. No i teraz powiecie, mogę zrobić sobie najlepszy team na enchanty, a nie, czekaj, przecież już mam najlepszy team na enchanty. Dosłownie je już wszystkie posiadam. Swoją drogą ten Fruity jest bardzo silny, jakbyście pytali, na maksymalnym poziomie masterki. No to przejdźmy sobie do masterek, przecież możesz sobie wbijać. No tak, jeżeli chodzi o Economy Mastery i o Key Mastery, to na spokojnie sobie to wbijam. Wbijam, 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 ale tego no nie będę wam z tego robił odcinka, no bo wiecie, zrobienie takiego Economy Mastery zajmie mi pewnie koło jednego dnia całego stania i rozwalania tego drzewa i pewnie w Key Mastery tam też dojdę do, nie wiem, 90 poziomu pewnie. To jest w ogóle na maksymalnym, okej. To jest akurat fajne na 99 poziomie. No to wiecie, ja to sobie będę wbijał poza odcinkami, no odcinka z tego raczej nagrywać nie będę, no chyba że już będę kończył. Więc tak, to jest mój najbliższy plan, no i potem jak skończę już to robić, to będę sobie AFK Breakables Mastery oraz Egg Mastery wbijał. Przy okazji też Clan Battle się za niedługo kończy i pewnie te wszystkie potki na Expo pójdą w dół i wtedy je sobie będę mógł kupić. Jeżeli chodzi o wydawanie Robuxów, to co? To wydam na 10 jajek 3200 Robuxów i nic z tych jajek nie dostanę, no XD. Jakiego ja bym chciał mieć buffa? Czekajcie, jakiego ja bym chciał mieć buffa w Pet Simulator 99? No chyba tego siedzącego, tylko że nie wiem, czy mam gemy na to. Mogę nie mieć gemów, Czekajcie, 23 miliony, no. Czy ja mam coś do sprzedania? Może nie, jeżeli chodzi o damage, to mam już drugiego najlepszego peta pod damage, tego, którego się najbardziej opłaca, mając bardzo dużo huge'y, więc farmienie na ostatniej krainie też i problemu nie spada. Jeżeli chodzi o zapasy itemów, też już mam. Mam do końca gierki tych itemów, no serio. Jakiś potek, enchantów, zabawek, etc. Mam już do końca gierki. Jedyne co, to teraz po prostu muszę zarabiać gemy na, nie wiem, jakieś royalki, overloady, na te moje 99 poziomy, wbijać poziomy na tych huge shiny, ale to już jest po prostu nudne, bo ja to robię od miesiąca, od ponad miesiąca, albo nawet od miesiąca mogę powiedzieć, że robię dosłownie to samo. Farmię na ostatniej mapie i wbijam poziomy. I tak w kółko i w kółko i w kółko. Jak nazbieram więcej gemów, kupię huge'a shiny i od nowa, i od nowa, i od nowa. Po prostu jest to nudne. A i żebyście mnie tutaj bardzo źle nie zrozumieli, nie odchodzę z Pet Simulator 99, po prostu podjąłem decyzję, że odcinki z tej gry będą co drugi dzień, bo i tak nie ma co tutaj robić. A przez drugie te ostatnie dni, nie wiem, będzie jakieś Tower Defense, jakieś inne tryby na Robloxie, które mi sprawiają więcej przyjemności i można tutaj się pobawić na kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt odcinków. No bo wiecie, mógłbym wam nagrać kolejny odcinek farmie gemy na ostatniej krainie, albo farmie itemy na ostatniej krainie, ale po co? Wy już to widzieliście na tym kanale z 5 razy i na innych kanałach kolejne 200. Tych dwóch masterek, no to nie oszukujmy się, ale chyba nikt, dosłownie nikt nie robi. To jest akurat mega przykre. No ale komu by się chciało, to komu by się chciało robić fishing. No dobra, bottom się chce. Ale te wszystkie inne masterki, Potion 99, dobra, Pet Mastery też nie mam. W sumie Pet Mastery też muszę zrobić. Tylko że wiecie, problemem Pet Mastery jest takie, że to jest najtrudniejsza masterka aktualnie chyba w grze. Nie no, tak serio wam mówię, bo to jest hit, ile my tutaj, nie wiem, z miliard petów potrzebujemy przerobić? No pewnie z miliard petów trzeba przerobić, albo je fuzować, a komu by się chciało fuzować. Chociaż w sumie jak już nic nie będę miał do roboty w tej grze, to pewnie będę fuzował i te pety, no trudno. Ale to najpierw serio muszę zrobić cały team Shiny, potem je wbić na maksymalne poziomy, overloady, royalty. To jeszcze mi z 2 lata pewnie zajmie z tym teamem i z tymi charmami i tak dalej. No ale chociaż mam deskę do końca gierki, bo tej deski już prawdopodobnie nie będę zmieniał. Bo mimo że mam takiego balona, mam nopka, mam oversight w ogóle za 20 merch kodów, to jednak ten Nightmare Hoverboard będzie dla mnie ok, bo wiecie, ja mam Nightmare Titanica, który swoją drogą się tutaj przerabia, kisi się tutaj, ale niech się kisi. Tutaj mogłem sobie kupić jednego slota więcej, ale nie mam chyba żadnego fajnego peta, którego bym mógł tam wrzucić. Jejku, Nightmare 12,2 miliarda już. Fajnie rośnie ten rap, podoba mi się. No i chyba czekamy do aktualizacji, która najprędzej będzie, nie wiem, za jakieś 2 tygodnie, 3 tygodnie, no coś takiego, no. Po prostu będę dobijał, farmił, będę wam pokazywał, nie wiem, progres z tego farmienia, no bo nie chcę wam się chyba oglądać, nie? A w ogóle możecie napisać w komentarzu, jakie gierki chcecie i co chcecie z Pet Simulator 99, bo to mi się naprawdę bardzo mocno przyda. I po raz kolejny potwierdzę, nie odchodzę z Pet Simulatora, cały czas będę w niego grał. Cały czas będzie tutaj nawalanka. Zastanawiałem się, czy nie robić serii od zera, ale w sumie seria od zera to jest trochę marnowanie czasu, bo wiecie, od zera no to przez, nie wiem, powiedzmy będę farmił na huge'a za 20-30 godzin powiedzmy. A tutaj mając te 20-30 godzin będę dużo więcej rzeczy mógł zrobić, no nie? I to tam będę musiał się pocić, tryhardować, tradować przy dobrych trade'ach i tak dalej. Ja tu sobie po prostu farmię. Tu sobie po prostu farmię, idę na setną krainę i otwieram jajka, więc raczej serii od zera nie będę robił. Jedyne, czego nie mam i co faktycznie mógłbym jeszcze zrobić, to kupienie fajniejszego ultimate'a. No ten Hidden Treasure jest okej, ale wiecie, no płacić 600 milionów za ultimate, no trochę XD, no trochę XD. Ten chest spell też jest okej. I to jeszcze jakbyśmy mieli 99 level Breakables, ale no na razie nie mamy, tak? No na razie nie mamy, więc pewnie sobie tego chest spella kupię, albo uzbieram i kupię tego Hidden Treasure, jeszcze nie wiem, zobaczymy, ale 600 milionów za ultimate to i tak jest bardzo dużo, przynajmniej takie jest moje zdanie. Dziękuję bardzo serdecznie, dzięki wielkie, ale za 140 Apple niestety nie kupuję chomiczek, ale dziękuję bardzo. Nie kupuję, ponieważ jak widzicie, ja mam tutaj 101 tysięcy gemów za zapłacenie, więc za 100 jabłek to nie opłacałoby mi się to, nie? Nie, no tak się zastanawiam, co ja tu jeszcze mogę robić. Questów się nie opłaca, upgrade fruitów po co? Magic maszyna po co? Jak wszedłem w ogóle w Fuse'a, to miałem jakiegoś laga, chyba nikt w ogóle nie używa tej maszyny. Fuzować też tak średnio mogę, bo mam za dużo tych petów, jest to naprawdę niesamowite. Dobra, z 10 sfuzujmy sobie, dawno tego nie robiłem. Uuu, ale pecik. Egg maszyna, no Egg maszyna, czekamy, czekamy, tak? Mam 98 na 99, czekamy na następny update, albo na wbicie masterki. Nie wiem, zobaczymy, trochę mi się już nudzi w tej grze, bo wiecie, żeby robić jakieś ciekawe odcinki z tej gry, to ja po prostu potrzebuję masę gemów. A żeby mieć masę gemów, to muszę albo stać i farmić AFK, albo się po prostu tradować. A wiecie, teraz wprowadzili te podatki i tak dalej, robi się to jeszcze trudniej, rzadziej się to opłaca robić, więc trzeba stać i farmić, no po prostu stać i farmić. Ale żeby nie było, że odchodzę z pustymi rękami, odchodzę w cudzysłowie, tak? Bo odcinek następny z Pet Simulatora będzie za 2 dni, potem za 4 dni, za 6 dni, za 8 dni. Rozdam wam dwa takie sketch jajka. Nie wiem, ile one są warte, pewnie powyżej 40 milionów dwie sztuki. Żeby je wygrać, zostaw suba z dzwonem, łapkę w górę, a w komentarzu napisz słowo jajko oraz swój nick z Robloxa. Nie rozdaję wam huge ze względu na to, że nie mam tych huge, a nie chcę wam rozdawać czegoś, czego po prostu nie mam. Nie mam też gemów, jak widzicie, za dużo, bo wydałem na deskę, więc po prostu rozdam wam jajko, ok? Kupię najwyżej je za Robuxy w ostateczności, jeżeli mi się nie uda tego ogarnąć, więc tutaj macie 100%, że dostaniecie to. Ale spokojnie, jeżeli coś ciekawego się pojawi w Pet Simulatorze, to będę nagrywał też codziennie. Po aktualizacji pewnie też będę nagrywał Pet Simulatora codziennie, ale teraz już chyba niestety nie. Czyli tak, jakie są plany? Plany są takie, żeby wbić Key Mastery na maksa, Economy Mastery na maksa. To są moje plany na ten tydzień, powiedzmy. Jak to zrobię, no to zacząć farmić po raz kolejny Egg Mastery oraz Breakables Mastery, ale to już będzie bardzo długo trwało. Powbijać levele na huge'ach, kupić sobie może jakiegoś ultimate'a, ale 600 milionów to chyba nie zbiorę w tydzień, ale 240 już na spokojnie. Pytałem się was na karcie społeczności również, czy nadal gracie w Pet Simulatora i chyba tylko 40% Osób było tak, że nie gra w sumie, więc jestem ciekawy, co robicie w tym Pet Simulatorze, chociaż tylko 40% osób, a może aż 40% osób jak nagrywa tylko Pet Simulatora, w sumie nie wiem. Nie wiem, jak to interpretować, ale dobra, no zarabiamy, farmimy, jak widzicie, farmi się to dobrze. Szkoda, że Preston zrobił takiego buga, że się nie jedzą watermelony. Halo Preston, znalazłem buga, może dasz mi Titanic Shiny Rainbowa, jak innym graczom, bo to jest bug jak coś, nie jedzą się watermelony. Pomimo, że mam maksymalny poziom mastery i nie, to nie było dlatego, że miałem wyłączone. <laughs>